Cześć, siema, witam was Bazyl w kolejnym poradniku Minecraft Poradnik Bazyl. I dzisiaj nauczę was, jak zrobić portal do smoka w Minecrafcie. Zaczynamy. Dobra, będą nam potrzebne tak. Kilka portali kresu. Skrzynia kresu to taki dodatek, można sobie postawić, zaraz pokażę jak. Wiadro z lawą i oko kresu. Ja gram teraz na kreatywie, więc wszystkiego mi starczy po jednej rzeczy. I teraz tak. Układamy portal w taki sposób, na trzy kratki. 3 i 3. Tutaj skrzynię możemy dać tutaj jako taki dodatek, żeby ładniej wyglądało. I wykopujemy dziurę. Ja może dziurę wykopię i za chwilkę włączę. Dobrze, robimy taką dziurę. Tutaj 3, 3, 3, 3. I tutaj taką dziurę. Lejemy tam lawę. Ja jestem na kreatywie, więc nic mi się nie stanie. Dobra. Teraz bierzemy oczy i kładziemy je na portale. O, i widać, dajemy tutaj oczy i powstał nam portal do smoka. Wchodzimy do portalu.
I jesteśmy w takim choćby zamkniętym czymś. Musimy albo czasami trzeba sobie wykopać dziurę, czasami trzeba, a czasami po prostu jest takie wyjście. I szukamy smoka. Polecam wziąć, jeżeli najlepiej grać na kreatywie, ale nie jak to chce, polecam wziąć łuk. Będzie łatwiej zabić smoka, więc polecam wziąć łuk. I zaraz powiem, co zrobimy. Bierzemy łuk i tutaj stoją takie czarne takie czarne duże i na nich są czasami takie, na nich jest takie coś, co uzdrawia smoka, co się łączy z smokiem i jak walimy smoka, to wtedy to go uzdrawia. Ja niestety już grałem na tym, ja już grałem w tym portalu i zabiłem smoka. I jak zabijemy smoka, powstaje nam takie coś i to jest portal do wrócenia do normalnego świata w Minecrafcie, który już powstaje po zabiciu smoka. No i po prostu już potem wchodzimy do tego portalu. No. Wchodzimy do portalu i będą nam leciały takie napisy. Minecraft i po prostu będą nam leciały napisy właśnie takie jak Minecraft, a za Minecraftem będą leciały inne napisy. Dobrze, dziękuję za obejrzenie. Jeżeli pomogłem, to się cieszę. Jak pomogłem, to komentujcie, subskrybujcie i cześć!